Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku z serii Fornal Gotuje. Jest to pierwszy odcinek praktycznie nowy z tej serii po roku czasu. Wiem, że czekaliście, wiem, że byliście naprawdę zainteresowani i nadal jesteście zainteresowani tą serią z gotowania. To pomyślałem, że teraz przy okazji, jak jestem w Częstochowie, to tutaj akurat mamy no dość dobre warunki na noclegu, to pomyślałem, że skorzystam i nagram dla Was odcinek z gotowania. I będzie to przepis na sałatkę, która zainspirowała mnie na TikToku. Myślę, że może być ciekawa, bo będzie z makaronem, bo pierwsza moja sałatka a la Fornal była akurat bez makaronu. No cóż, no przejdźmy teraz do tego. No tutaj już mam przyprawy gyros, no świderki, pastani, taki włoski niby, majonezik, o Boże, <laughs> majonezik, bo nie mamy lokowania produktu, wiadomo. Ten jogurt naturalny z Biedronki. Mamy tu puszkę Bożej kukurydzy. Tu mamy tutaj paprykę. Mamy tutaj filet z piersi kurczaka. I mamy, no niestety nie było w Biedronce wędliny w kawałku, to kupiłem taką w plasterkach. No i zużyjemy, no nie wiem, z połowę, zobaczymy w sumie. Albo jeśli będzie przy połowie już tak średnio, ten ilościowo ta sałatka, no to dodamy całość. Teraz powiem tak, mamy tu przygotowane na palniku dwa garnki z wodą na ugotowanie makaronu, no bo w takim jednym małym to by się nie zmieściła całość, by to słabo wyglądało. Mamy patelnię przygotowaną, na którym będziemy smażyć ten filet z piersi kurczaka. To teraz...
To może makaronik najprościej.
To na początku tak, nastawimy tam
Po połowie jakoś. Ja bym się tam nie pierdzielił z tym ogniem, bo to musi się rozgrzeć. No dobra, stary, luz.
O, myślę, że będzie git. Makaron na razie odstawimy. Ogólnie warto myć mięso, no to teraz umyjemy. Potem wyczyścimy je na tym papierku i potem pokroimy, damy na patelnię, jak się zagrzeje. No to teraz kroimy Boże mięso chyba w kawałeczki, nie wiem, bo w paski to bez sensu według mnie do sałatki. Bardziej w kosteczkę to się nada. No tak mi się wydaje przynajmniej. Jeśli macie lepszy sposób na krojenie mięsa, czy nie wiem, doradźcie mi po prostu następnym razem w komentarzu, czy lepiej jest kroić w paski mięso do sałatki, jak się smaży je na patelni, czy w kosteczkę. To pokroiłem teraz mięso w kosteczkę. No taki nieład artystyczny. No i teraz przyprawimy przyprawą gyros.
No ja bym to od serca dał na twoim miejscu.
No też tak myślę.
To teraz przemieszamy to jak. No tak wyjdzie jakoś, jak wyjdzie, tak wyjdzie. Mam nadzieję, że okej. Nieład artystyczny. No, na basem tutaj ogólnie pod nami <clears throat> jest jakaś impreza, kogoś urodziny. Może Ani, czyli ani moje, ani twoje, no ale ogólnie pozdrawiam cię, widzę, że dotrwały.
A może to jakaś twoja widzka albo widz tam jest, to nie? Może robi urodziny.
Jeszcze, oczywiście. Wuja Fornal pozdrawia i życzy wszystkiego najlepszego w dniu urodzin. Dobra, teraz rzucamy to mięso, no.
Ja bym to na raz walnął, bo to jak ma tryskać, to niech tryska. O, elegancko.
Dobrze. No. Mam nadzieję, że to będzie jakoś wyglądać i jakoś smakować, bo ostatnio coś tam sobie niby gotuję, buldaka sobie zrobiłem i dodam tam trochę mięsa. No, ogólnie buldak to jest pikantna zupka, ja sobie wziąłem tą carbonarę, ale ona też jest w jakimś stopniu pikantna. No to w międzyczasie, jak się mięso smaży, to pokroimy tą bożą wędlinkę do sałateczki. No w sumie ten składnik to jest urozmaicenie, no takie moje sałatki a la Fornal. Pomyślałem, że może być ciekawie. Jakoś pomyślałem, że urozmaicić ją tym składnikiem. No to już pokroiłem, wrzucam do miseczki szyneczki. Mielonkę bożą. Od razu to w sumie teraz wrzucę chyba makaron, bo gotuje się woda.
A, makaron, no.
Tak. Taki popularny makaronik te świderki. Można powiedzieć. Będę wrzucał makaronik. No to jeszcze do drugiego garnka. Uj, nie wiem, już?
To całe dawaj, dawaj.
O, dobra. To makaronik wrzucony.
Tu się smaży.
Jakoś wygląda, powiem tak. Na 10 minut.
O.
No to let's go on.
Tak.
No to teraz się zajmiemy tą bożą papryką. Się zajmę papryką, umyłem ją przed chwilą i teraz pokroimy. No dobra, to wrzucimy bożą papryczkę. Konon lubi, to my też lubimy. A propos soku z kukurydzy, to pomyśl, ten soczek to jest... O.
No kochani, drodzy, niestety fail.
<laughs>
Damianku, otworzysz?
Otworzysz!
O, jeszcze jak, tylko ciekawe czy.
Damianek wkracza do akcji. O!
Proszę bardzo.
Kukurycka.
O!
Damianek zawsze pomoże.
Odcedzamy kukurydzę. O.
Elegancko tego. A mogę... A nie, to nie tu.
Ponoć mówią, że sok z kukurydzy jest najlepszy na kaca.
O!
Nie wiem, czy się z tym zgodzicie, ja tak słyszałem. To wrzucamy kukurydzę.
No.
O, udało się idealnie. Tak jak Skolim śpiewa. To teraz odcedzę makaron. No o dziwo dobrze wyszło. O dziwo, o! Naprawdę, powiem wam, jestem mega zadowolony. No to wrzucamy Boży makaronik. Zobaczymy, czy się wszystko zmieści. Mam nadzieję taką.
Akurat to będzie.
O, naprawdę na styk. O, mamy tutaj, tak. Teraz dodajemy 4 łyżki jogurtu naturalnego, kremowego oczywiście. No. Może trochę dam więcej. Te 5 łyżek nawet, bo tutaj jest dużo tego. Dobra. Majonezik. Też pewnie podobnie około 4-5 łyżek. O Boże, majonez, popieramy majonez winiary. Kielecki niby też w porządku, ale ogólnie jestem bardziej za winiarem.
Starczy.
A wy powiedzcie, widzowie.
Jeszcze żeby został, bo to chyba ktoś chciał jeszcze.
No to sobie teraz Bożą sałateczkę. No może zobaczymy,
Ty czekaj, może
czy robi wrażenie, czy nie. No to teraz moimi gośćmi dzisiaj na odcinku będą Damianek, który lubi otwierać mi puszki, lody, wszystko jest <coughs> po prostu jest bardzo uczynny. I oczywiście nowy gość na kanale Wuja Limon.
Siemanko, zajebista sałatka tego gościa.
A co byś ci, przypuśćmy, nie wiem, poprawił w niej?
Tutaj? Nic.
No ale szczerze, no.
Taka. Sztos wyszła.
No dobrze, dobrze. <clears throat> Damianku.
Luku, dołóż jeszcze.
Aż taka dobra?
Tak, napalił się jak reksio na szynkę.
Dużo szynki.
Szynka!
Dobra.
Powiem tak, ze świeżo ugotowanym makaronem jest bardzo dobra.
Ananaska byś dodał. <laughs>
Nie, nie, nie. Ale by się przydało troszkę, troszkę, no doprawić to mięsko.
No okej, dobrze.
No, ale tak to ogólnie to jest... Nie, ogólnie to jest bardzo dobra sałatka na jakieś imprezy.
Jak na... No, jak na mnie...
Jeżeli...
Ogólnie jak na mnie też, bo praktycznie no...
No, na poziom Fornal gotuje, no to to jest bardzo dobre.
To może cudotwórca teraz spróbuje, to nie? Oceni własność.
Dobrze, zobaczmy. Makaron jest idealnie zrobiony. Dwie rzeczy bym zmienił. Trochę więcej przypraw do tego mięsa. Oraz bym oczywiście krócej to smażył, bo po pierwsze się trochę przepaliło i trochę takie twardawe jest w niektórych kawałkach mięsa. No, ale ogólnie tak jak Damian powiedział, która... No, pozdrawiamy wujka Skolima. <laughs> No, a tak serio, no jak na poziom Fornal gotuje, to ta sałatka jest dość poprawna. Może jeszcze zobaczycie kolejnego gościa nowego.
O, o, o!
Podsumujemy. O, stary przyszedł.
<laughs> Stary z mlekiem.
Po tygodniu.
To nałóż staremu, podaj talerz.
Próbuj wujka.
Nie dodamy wujkowi Dyziowi.
Już każdy ocenił.
Cześć, jestem Dyziu, będę testował Bożą sałatkę od wujka Fornala. Jak dla świni pokrojona, ale...
<laughs> Papryka.
No, paprykę. Świeża, chrupiąca, bardzo, bardzo dobre.
<laughs> No polecam.
Świeży z balkonu zrywana.
Makaronek jest szyneczka. Jaka to jest szyneczka, wujku?
Tyrolska.
Rolska.
O Boże.
<laughs> Chyba o Jezu.
O Jezu, jakie to ciepłe. Ale tam dudni na dole. I spróbujemy kurczaka.
Się muszę napić, kurwa, nie mogę tak.
Kurczak fajnie doprawiony. Coś jak w stylu gyrosa. Jest kraftowy ten kurczak czuć.
A coś byś zmienił, Dyziu?
Coś bym zmienił?
No, co byś zmienił?
Kukurydza jest po... Wiesz co, może takiego ogórka konserwowego bym dodał, wiesz?
O, no to...
To by było fajne. Makaron spoko.
Ta szynka taka ciekawa, bo w sumie tyrolskiej tak do sałatki nigdy się nie dawało. Zawsze jakąś tą konserwową chyba się dawało.
To jest tak.
Ta sałatka taka dobra była szwabska. O!
Dzisiejszymi gośćmi w moim odcinku byli wuja Dyzio, Damianek
Siemano.
Dzień dobry, witam, cześć i czołem.
oraz mister wuja Limon.
Siema.
Dziękuję im, że wpadli, przetestowali sałatkę. Wam za obejrzenie odcinka, łapkowanie, subskrypcję.
Tak naprawdę nie chciałem, tylko mi zapłacił dobrze.
<laughs> Oczywiście, oczywiście.
Sałateczka z kalafon.
Dobrze, no to życzę wam miłego dnia. Cześć.